Dzień dobry, witam serdecznie. Tomek Rozmus, Volume Day Trader. Popyt, podaż logicznie o inwestowaniu. Dzisiaj zapraszam Cię na odcinek, w którym pokażę Ci, jak wyliczyliśmy w połowie lutego zasięg potencjalnych spadków dla Bitcoina na poziom około siedemdziesiąt jeden tysięcy, siedemdziesiąt trzy tysiące. Czy to się ziści? Jakie metody żeśmy użyli? Zapraszam Cię na konkretną analizę price action oraz wolumenu na takim walorze, jakim jest Bitcoin. Partnerem tego odcinka jest polska agencja w w w kropka nieruchomości w Kambodży kropka p l. Oferujemy ekskluzywne nieruchomości inwestycyjne z możliwością kupna na raty, anonimowe konta bankowe otwierane w Kambodży w dwadzieścia cztery godziny również online bez konieczności przyjazdu, legalne i bezpieczne keszowanie kryptowalut bez podatków oraz pełną obsługę transferów gotówkowych.
Dla tych, moi drodzy, którzy są po raz pierwszy na moim kanale, przypomnę swoją stronę volume day trader kropka com. To tutaj znajdziesz więcej informacji o mnie i o metodach, jakie używam do analizy akcji, kryptowalut i kontraktów terminowych, bo tym się zajmuję. Już, moi drodzy, w połowie, a dokładnie siedemnastego lutego, gdyż codziennie od poniedziałku do piątku piszę raporty swoim użytkownikom, swoim studentom, którzy dostają je na swoją skrzynkę codziennie, więc dokładnie siedemnastego lutego poczyniłem raport P T A, czyli Potential Trading Area, między innymi ujmując tutaj Bitcoina, gdzie za pomocą właśnie wykresów, które są mniej popularne, Point and Figure Chart, nazywane powszechnie w Polsce kółko krzyżyk. Bardzo nie lubię tej nazwy, ale one są tak <laughs> nazywane, ale fachowo one się nazywają Point and Figure Chart. Jest to stara metoda analityczna, która pozwala mm, zmierzyć potencjalne zasięgi dla akumulacji i potencjalne zasięgi dla dystrybucji, mierząc, gdzie ewentualnie może być interes kupujących, a gdzie może być w drugą stronę interes sprzedających. Chodzi o wyznaczenie konkretnych punktów na wykresie, gdzie liczy się względem właśnie długości akumulacji czy długości dystrybucji zasięgi albo wzrostów, albo spadków. No i w tym przypadku oczywiście na tym wykresie, który zaraz rozbierzemy na czynniki pierwsze, wykorzystując między innymi metodologię Wyckoffa i oczywiście weźmiemy tutaj też, użyjemy wolumen jako narzędzie, które połączymy właśnie z price action. Przy, powiem tylko tutaj tyle, że dokładnie siedemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, jak tutaj widzicie na załączonym obrazku, wyliczyliśmy siedem, zasięg siedemdziesiąt trzy siedemdziesiąt jeden. I na jakiej podstawie zostało zrobione to wyliczenie? Point and Figure Chart Z reguły one wy, wy, wylicza, te wykresy wylicza się tutaj do interwału dziennego. Wzięliśmy nie cały zakres, ale część tego zakresu. Dlaczego? Nie będę dzisiaj tu akurat tutaj wchodził głębiej w temat i zasięg tych spadków został wyliczony właśnie na siedemdziesiąt trzy pięćset pięćdziesiąt cztery do siedemdziesiąt jeden. Użyliśmy dwóch metod wyliczeniowych, które obowiązują i które dały nam taki wynik pewnego zakresu, do którego interes, a oczywiście tutaj tych spadków mógłby rzeczywiście ziścić się na tym wykresie. Być może te spadki będą większe, ale wykresy Point and Figure Chart są, służą właśnie do tego, aby te, te rzeczy wyliczać. U nas w panelu jest oczywiście dla osób, które pracują ze mną, są dokładne materiały o wykresach Point and Figure Chart, jak je tworzyć, jak je ustawiać i oczywiście mamy ustawienia dla konkretnych futures, czyli kontraktów terminowych i konkretnych top dwadzieścia, jeśli chodzi o kryptowaluty. Ale do rzeczy. Mamy dzisiaj tutaj wykres, to jest wykres dzienny Bitcoin, użyliśmy wykresu z Binance'a i być może mm, nic szczególnego tutaj na tym wykresie na pierwszy rzut oka się nie dzielę. Natomiast jest to bardzo mylne, dlatego że używając oczywiście tradycyjnego wolumenu, który jest bardzo przydatny, robimy pierwsze takie badania. Widzimy, oczywiście szukamy takich ekstremalnych punktów na wykresie albo, czyli ultra wysokiego wolumenu, albo ultra małego wolumenu, bo on też ma ogromne znaczenie w kontekście całej analizy. I tutaj na chwilę obecną tego nie widzimy, ale dokładnie na fali w pierwszej, prawie jak osiągnęliśmy, prawie osiągnęliśmy szczyt sto tysięcy tutaj dolarów blisko, tu nastąpiła bardzo duża wysypka, wyrzucenie, realizacja zysków, początek pewnej dystrybucji, realizacji zysków, jakkolwiek byśmy tego nie nazwali, bardzo duże wolumeny pojawiły się właśnie na tej fali i następne wolumeny były tutaj i kolejny wolumen był bardzo duży, przyszedł dokładnie w tym miejscu. Za chwileczkę sobie to zobaczymy, dlatego że wolumen skumulowany też jest bardzo ważny. Oczywiście trzeba wiedzieć, jak go używać. Niektórzy, za niedługo tym też zrobię materiał, zrobili z niego pornografię, źle używając ten wskaźnik, więc um, za chwilę też e, może tutaj zaprezentuję go i dokładnie zobaczycie, w których miejscach nastąpiła ta dystrybucja. Więc celem tych spadków w tym momencie potencjalnie jest przedział siedemdziesiąt trzy siedemdziesiąt jeden. Dzisiejsza sesja oczywiście wcześniej również, ta sesja, która wjechała tutaj bardzo mocno w ten spadający oczywiście kanał i nad tą linię oporu dziewięćdziesiąt, około dziewięćdziesiąt dwa tysiące. Na drugi dzień oczywiście została całkowicie, ten popyt został całkowicie przejęty znowu przez podaż, ale w tym pierwszym dniu można było ewentualnie podać pod wątpliwość skuteczność tej analizy. Natomiast jak tutaj widzimy, w moim odczuciu to jest dalej tylko dzisiaj ruch korekcyjny, który może się nawet gdzieś tutaj odbić w okolicy osiemdziesięciu ośmiu tysięcy i powinniśmy dalej ten ruch kontynuować spadkowy, bo na razie nic nie wskazuje na to, że może on być zatrzymany. Oczywiście mieliśmy tutaj jedną sesję, która była na dużym wolumenie i bardzo ładnie ona została zamknięta. Natomiast w kontekście tego, co widzimy tutaj, moim zdaniem, jeżeli się nic nie zmieni, oczywiście wolumenowo nie wejdą jakieś duże wolumeny, to powinniśmy dalej mieć tutaj tą kontynuację albo boczniak, albo kontynuację spadków. Teraz, jak dokładnie zostało wyliczone to, co w tym momencie prezentuję? Zaprezentuję jeszcze wykres, który jest skonstruowany tutaj, to są, to jest wykres Point and Figure Chart, ustawienia wykresu tysiąc kat trzy. Jak ktoś wie, jak go wyliczać, to wie też, jak się posługiwać tymi tutaj liczbami. Również widać bardzo dobrze na tym wykresie, jeżeli ktoś używa mojej nakładki wolumenowej, widać również na wykresach, jak poszczególne wolumeny się tutaj zmieniały. Proszę zwrócić uwagę, jak Bitcoin dochodził. trzysta czterdzieści tysięcy kontraktów, dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy kontraktów, sto siedemdziesiąt dwa tysiące kontraktów. Widzicie, że tutaj ta presja popytowa, ona zdecydowanie maleje i tu zupełnie już sto siedemdziesiąt osiem. Zwróćcie uwagę, że mieliśmy bardzo em, identyczne szczyty, e, dlatego że wykresy Point and Figure Chart eliminują szum informacyjny. Skala czasu może być różna w pewnych okresach, dlatego że czas jest tutaj absolutnie wyeliminowany. I widzimy również, jak te wolumeny na szczytach maleją. Tutaj był wolumen nieco większy, ale nie było absolutnie postępu w cenie i wolumen absolutnie tutaj zgasł. Natomiast pojawiał się on już duży, ogromny, ultra wysoki wolumen w tych częściach. Dlatego ten breakout cały, który jest tutaj widoczny, jego celem jest siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt jeden. Oczywiście może dojść na rynku do tego, że zmieni się jakaś sytuacja i wykres się zmieni, natomiast nic się w tym momencie takiego nie dzieje. Mamy oczywiście jeszcze sytuację geopolityczną. Musimy sobie tutaj też powiedzieć o pewnych rzeczach, które między innymi są związane z panem Donaldem Trumpem, który w ostatnim czasie, w ubiegły weekend właśnie podpisał to, co obiecał, czyli ma zrobić rezerwę z kryptowalut. On podpisał, ale to nie weszło, że tak powiem, teoretycznie można powiedzieć, że to nie weszło w życie, dlatego że on swoją obietnicę spełnił, natomiast Stany Zjednoczone nie zaczęły nic kupować, więc za chwilę też się odniosę do tej do tej informacji. Tutaj widać już, a jeżeli ktoś tego nie widzi, tu widać troszeczkę bałaganu na tym wykresie, dlatego że um, prawidłowo jest naniesiona oczywiście nakładka wolumenu i jeżeli um, przyjrzymy się bardzo dobrze, proszę zwrócić uwagę, jak ten ruch wzrostowy, on się tutaj przez cały czas odbywał i jak tutaj ten wolumen cały czas gasł i doszło tu, tutaj do pewnego, to oczywiście na Point and Figure Chart tego nie widać, dlatego uwielbiam te wykresy do głębszej analizy i, i jeżeli zostaniecie do końca, to dam wam świetne tipy, em, które też gramy w tym momencie i sygnały, które wysyłamy naszym, em, naszym subskrybentom. I za chwileczkę podzielę się ostatnim walorem z ostatniego piątku. Ale widzimy, że tutaj doszło do bardzo dużych zakupów, fala bardzo duża, ultra wysoki wolumen, brak postępu w cenie, czyli rynek zrobił duży wysiłek, ale nie ma efektu w cenie. Zwróćcie uwagę, jak ta świeca jeszcze się zamknęła na potężnym wolumenie i bardzo słabe zamknięcie w dolnej części świecy, co z punktu widzenia też analizy wolumenowej i price action, czy podejścia V S A ma bardzo duże znaczenie, ale widać też po wolumenie to pchnięcie na tej fali właśnie duże, duży wysiłek, brak efektu w cenie, po czym mamy, widzimy ukryty ten wolumen jest tutaj. Zwróćcie uwagę, ktoś by mógł powiedzieć, że tutaj przez cztery sesje praktycznie poszliśmy płasko, tu była bardzo duża, największa dystrybucja, e, robiona. Tutaj była formacja S O T, która też jest opisana u nas w, dokładnie w całym kursie Wyckoffa, kompleksowym kursie Wyckoffa, czyli Shortening of the Thrust. Widzimy, że zasięgi, które idą do góry, cena, która idzie do góry, od szczytów do szczytów maleją te zasięgi ceny, czyli rynek traci moc, a w międzyczasie następuje tutaj dystrybuowanie i ta sesja rzeczywiście ona była kluczowa i następnie ten ruch był tutaj kluczowy, który pokazał, że mamy za plecami w tym momencie dystrybucję. Dlatego też wrócę, nie chcę tego przegadać, ale jeżeli Cię interesuje konkretna analiza właśnie, to poproszę pozostań, dlatego że to jest ważne w kontekście tego, co w tym momencie widzimy. Ja sobie to wykasuję, żeby mieć czystość tutaj na wykresie. Chcę Wam jeszcze tutaj jedną rzecz pokazać właśnie, że na Point and Figure Chart również na wolumenach było to bardzo dobrze, bardzo dobrze widoczne. Co dalej z tym wykresem?
Widzimy, że to mamy oczywiście zwykły wykres dzienny, natomiast wykresy, już tutaj może wyłączę ten, wyłączę ten wolumen, on nie ma absolutnie w tym momencie już tutaj um, znaczenia, ale widzimy, popatrzcie jeszcze na Point and Figure Chart, przy tych ustawieniach e, mamy potężną e, wyprzedaż na tej oczywiście tutaj e, fali i one również potrafią robić całkiem niezłe tutaj formacje do, do, do zagrań, jeżeli ktoś też um, bierze je pod uwagę w swoich analizach, oprócz oczywiście wolumenu. Jeżeli ktoś się pyta, dlaczego tutaj nie ma dziennego ustawienia, bo tak jest we wszystkich praktycznie książkach, to jest to wytłumaczone w, używam piętnasto trzech minutówek, również do dużej analizy używam wykresów dziennych, ale przy tych ustawieniach, które podaję też jakby gotowe ustawienia dla większości znanych walorów, używam tutaj wykresu piętnastominutowego. I można by było powiedzieć, że jest to powiedzmy tylko i wyłącznie jakiś przypadek, że te wykresy bardzo są skuteczne, one dochodzą do celu albo budują em, dobry picture, czyli dobry obraz tego, co na wykresie się dzieje. I w jednej właśnie z lekcji mamy dokładnie tutaj ustawienia oraz dokładnie omówione wykresy, ich działanie oraz konkretne ustawienia dla właśnie futuresów, czy dla między innymi kryptowalut. Mamy oczywiście kilka też innych wykresów. Zwróć uwagę, od jedenastego gramy taki walor jak American Tower Corporation. To jest rate. Cena, którą, zwróćcie uwagę, złapaliśmy bardzo mocny tutaj, bardzo mocne podstawy, brak wolumenu spadkowego, wyczerpanie i bardzo świetna sytuacja, jeśli jeszcze ją zobaczysz na wykresie takim tradycyjnym, złożonym z wykresu ze świec japońskich, no to w tym momencie A M T z jedenastego akurat, zobaczmy ile, ile urósł do góry. Widzimy, gdzie była ta sytuacja rozgrywana. sto osiemdziesiąt dziewięć, cena w tym momencie dwieście dwanaście. Dosyć dobre otwarcie. Kolejny walor to jest rozgrywany trzynastego. Dajemy sygnał przed sesją amerykańską. G P C, Genius Parts Company, i możemy zobaczyć w tym momencie również, jak ten walor idzie do góry. Tutaj widać dokładnie na wykresie, z wykresu Point and Figure Chart wyliczyliśmy właśnie zakres do tego poziomu, czyli cel dla G P C.
Wejście jeszcze raz, popatrzmy na cenę sto dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery, sto dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery, dzisiaj otwarcie sto dwadzieścia cztery trzydzieści cztery, więc więcej nieco tutaj akurat pre-market open. Tu jest świetna też um, akumulacja zrobiona. Zobaczymy, czy ona wyjdzie, no bo wiadomo, że y, stopy są y, y, założone, trailowane i cel sto czterdzieści na tym walorze, który wychodzi właśnie między innymi z Point and Figure Chart. Następny wykres, który ostatnio się pojawił, tudzież na sesji ym, w piątek, to jest akurat sesja live niedzielna, na sesji w piątek, proszę zwrócić uwagę, mamy taki walor jak Mara, który identyfikujemy bardzo mocne zakupy, tutaj dokładnie jest wytłumaczone cena tego waloru przed otwarciem czternaście osiemdziesiąt osiem i zobaczmy sobie czternaście osiemdziesiąt osiem, piętnaście na sesji już ostatniej szesnaście zero dwa, piętnaście czternaście, jest więcej, czternaście zero osiem było gdzieś tutaj. To prawdopodobnie jest formacja Spring. Mój nauczyciel David Weiss, który specjalizował się właśnie w Wyckoffie, mawiał, jeżeli nauczysz się identyfikować formację Spring, czyli fałszywe wybicia i powrót do range'u na dobrym wolumenie, to mm, you can make trading for a living, czyli możesz zrobić z tradingu sposób na życie. I to wygląda, jak rynek by się zakumulował. Tutaj mieliśmy drugi rodzaj akumulacji. Rynek wyszedł mocno do góry, po czym z jakichkolwiek powodów z powrotem wybił low i złapaliśmy to, więc gramy, mamy dużo do zyskania, a mało do stracenia z punktu widzenia właśnie i wolumenu, i tutaj wszystkich innych rzeczy, które wyłapaliśmy też na, dzięki wykresom Point and Figure Chart analizie em, wolumenu. I w tym momencie mamy to, co powiedziałem, mamy dużo do zyskania, mało do stracenia. Jeśli jesteś oczywiście pierwszy raz na moim kanale i materiał Ci się spodobał, a nie subskrybujesz jeszcze, to być może słyszymy się po raz ostatni, więc dawaj em, suba. I jeżeli materiał Ci się podobał, łapka w górę. Ja zapraszam na Volume Day Trader. Przypominam, że codziennie wysyłamy raporty P T A e, dla tych, którzy handlują akcjami, głównie na rynku amerykańskim, kontraktami terminowymi i również rynkiem krypto. Pozdrawiam serdecznie, mam nadzieję, że analiza Wam się e, podobała. Jeżeli brakło Wam w tej analizie kontekstu tego em, politycznego, to w najbliższych dniach wrócimy do tego kontekstu, bo to, co już było wcześniej na Bitcoinie, być może szybko to jeszcze jesteśmy w stanie zrobić, że um, cały, może nie zrobimy całego oczywiście kontekstu politycznego, ale proszę zwrócić uwagę na pewne um, zdarzenia. Rynek już wcześniej, to co się dziś, dzisiaj dzieje w Stanach Zjednoczonych czy z Trumpem, rynek już wcześniej y, wliczył. Ja sobie tutaj tylko wskaźnik e, podłączę.
Proszę zwrócić uwagę, że w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mamy tutaj dwa tysiące dwudziesty czwarty, tu jest styczeń, tu jest styczeń, koniec stycznia, początek lutego i mamy potężne wzrosty. Po czym? No bo właśnie pod koniec stycznia amerykańska komisja, znaczy jedenastego stycznia dokładnie, S E C, czyli Komisja Papierów Wartościowych i Giełd w Stanach Zjednoczonych ogłasza spotowe fundusze na E T F na Bitcoina, więc rynek uwzględnia to bardzo szybko w cenie. Później mieliśmy lipiec. W lipcu doszły, co w lipcu nam tutaj doszło? Doszły E T F-y na, pamiętasz czy nie? Na E T H. I później mamy znowu tutaj w lipcu, o ile dobrze y, pamiętam, nie pamiętam dokładnie którego, to było około dwudziesty czy dwudziesty pierwszy lipiec, y, tu dochodzi do pewnej zmiennej w Stanach Zjednoczonych. Tu odchodzi Biden. I zwróćcie uwagę, że rynek uwzględnia Trumpa i te wszystkie jego obietnice w rynku. Wcześniej, rynek to wcześniej uwzględnia. Te wzrosty były tutaj E T F na Bitcoina i E T F wprawdzie na, na Ethereum weszedł później, ale to było już wcześniej uwzględnione w rynku. Trump został również na tym ruchu uwzględniony w rynku, więc teraz nie jest dobry czas, super czas do bycia na rynku krypto, ewentualnie to jest dobry czas, czy te niższe ceny, które teraz są na dobrych projektach, będą dobrym czasem, żeby ewentualnie wejść w nie przy odpowiednich układach z powrotem i zbudować tego baga swojego, czy dobry um, portfel. Natomiast um, spadki dalej trwają i myślę, że do głębszej sytuacji, analizy tego, co się dzieje i tych informacji, które mogą w najbliższym czasie napływać, między innymi jeśli chodzi o wojnę w Ukrainie, o konflikt na Bliskim Wschodzie i te turbulencje związane właśnie z ekonomią i wojną handlową, którą wywołuje Trump, to mogą być duże oczywiście wahania cen. Rynek raczej lubi spokój, rynek lubi przewidywalność, a Trump absolutnie w tym momencie tego nie gwarantuje, ale myślę, że jeżeli uda mu się, on gra z wysokiego C, ale jeżeli uda mu się wszystko pozałatwiać może na samym początku swojej prezydentury, to druga połowa dwa tysiące dwudziestego piątego i dalszej prezydentury Trumpa będzie może trochę spokojniejsza. Ja wierzę w wyższe ceny kryptowalut, żeby nie było. Wierzę w wyższe ceny Bitcoina, wierzę w wyższe ceny topowych oczywiście projektów, które są jakoś, w jakiś sposób fundamentalne. Tak, wierzę. Natomiast mamy w tym momencie czas spadków i myślę, że powinniśmy tutaj to, co robimy też z naszą grupą, Śledzimy wybrane tokeny, które mają potężny potencjał wzrostu, potężny potencjał wzrostu, a są takie, które nie poddają się, nie idą w parze z Bitcoinem w tych spa-, w tych spadkach. I również jeżeli interesuje Was E T H, trochę to przegadałem, chciałem zrobić krótsze te, to wideo, em, również wyznaczyliśmy poziom, gdzie powiedzmy jest dobra cena albo taki poziom, że powinniśmy go obserwować, bo tam może dojść do pewnej akumulacji. Zwróćcie uwagę, wyznaczony jest dużo wcześniej już, e, punkt, co jest w live'ach zapisane tutaj we wszystkich moich, e, wideach, materiałach, które, mm, dostarczam. E, jest ta linia dużo wcześniej już wyznaczona, e, ta granica spadków, ale tutaj zwróćcie uwagę, nie ma jakiegoś szału wolumenowego. Tu był, ale rynek dobił. Em, ta fala jeszcze tutaj spadkowa jest na wzrostowym wolumenie. Tu może się stworzyć pod tą linią zaraz, czy w okolicach dwa tysiące, dwa tysiące sto następny ręcz akumulacyjny. I dla, oczywiście my nie chcemy wchodzić jako pierwsi i my nie chcemy decydować, hej, bo mi jest teraz tanio, ja sobie kupię. Nie chcemy tak robić. Chcemy, żeby duzi pokazali, że są i chcemy się podpiąć później pod nich, bo nie mamy tyle kasy, żeby z-, tak zmanipulować ten, tym rynkiem, żeby go wynieść. Pozdrawiam serdecznie, Tomek Rozmus, Volume Day Trader, popyt, podaż, logicznie o inwestowaniu. Dziękuję bardzo.